W dzisiejszym odcinku pobudka time!
Patryk chce, żeby dmuchara to było słowo młodzieżowe roku 2022.
Nie, żeby chociaż tam blisko gdzieś było.
Żeby tam gdzieś było.
To trzeba znaleźć idealny moment, żeby znaleźć na to słowo.
Dzisiaj cały dzień będziemy o tym myśleć, ale co będziemy też robić w dzisiejszy dzień?
Tak.
Będziemy używać automatów.
Automatu.
Z jedzeniem możemy znaleźć jakieś z kosmetykami.
Jakieś inne...
No, wszystko jest.
Wszystko, co ma jakby potencjał do bycia automatem, w dzisiejszym odcinku się zalicza. No więc pierwszy posiłek dnia, śniadanko, oczywiście nie jemy w domu, tylko będziemy musieli skorzystać z automatów, żeby sobie z tym poradzić.
O nie.
Więc będzie ciężko.
Serio, obawiam się, że dzisiaj będziemy żyli tylko na słodyczach i na jakichś niezdrowych
To jest twój
Ale ja mam.
rzeczach.
najgorszy koszmar, to jest, tak, najgorszy koszmar.
Najgorszy koszmar.
Jest taki jeden automat, który jest po prostu bardzo duży, jest tam bardzo dużo produktów i zalicza się do automatu.
Dlatego tam nie jadę.
Zaklepuję! No ale co, pamiętajcie, żeby zostawić też łapkę w górę, bo tutaj wszyscy zapomnieli wspomnieć.
To nie ten odcinek z Dmuchary jeszcze.
Łapki w górę dla menadżerki, bo załatwiła dmucharę.
Wbijajcie też na nasze Instagramy oraz na Instagram Fausti, bo Fausti dzisiaj robi ugotowanych, mamy finał!
Tak! Dajcie koniecznie znać, czy chcecie w ogóle może powtórkę ugotowanych, no bo to będzie finałowy odcinek, a my też polubiliśmy tę serię, zwłaszcza Patryś.
Polubiłem.
A teraz rozdzielamy się i lecimy.
Kochani, czekam na Mortalcia i na Wikę, którzy już do mnie jadą. Mortalcio dał mi znać, że on nie ma kamery i to ja będę vlogował teraz, więc co by zrobił Mortalcio na moim miejscu teraz? Pewnie powiedziałby to w takim swoim stylu. Siemanko, dzisiaj mamy dzień, w którym używamy tylko automatów. Mamy do dyspozycji taki i taki budżet i będziemy używać taki i taki automatów. Pierwszy automat jest blisko Przemka Pro, więc właśnie do niego jedziemy. Lecimy tu! Używamy automatów tu! A teraz Wika powiedziała tak: Patryk, nie mamy już czasu na takie gadanie, jedźmy już, bo się spóźnimy.
O, kochani, mamy tutaj dwa paznokcie i gdzieś tu wczoraj miałam igłę.
Chyba nigdy w życiu nie miałem tak grubego i ciężkiego portfela, patrz.
No.
Popatrzcie, jaki ładny obraz dostałam z dedykacją.
Tak.
Dzisiaj vlogujemy we trójkę i Przemek nagrywa z nami challenge, a on też tylko może z automatem, więc.
Tak!
To co, to jedziemy, nie?
Lecimy.
Ej, dzisiaj mam jakieś lagi strasznie,
Okej.
No,
ciężko mi gadać.
Zaraz się rozbudzimy tutaj i polecimy tu, lecimy na automaty tu, lecimy, kupujemy tu.
Nic nie jadłem. A jak...
Jedziemy do galerii. Tam kojarzę, że jest mega dużo automatów i to nie tylko takich z przekąskami, ale również kojarzę, że teraz jest dużo takich automatów covidowych. Można kupić maseczki i odkażacze do rąk i właśnie taki mam plan, żeby kupić odkażacz, żeby sobie monety po prostu odkażać. Ręce po monetach, bo ciągle będziemy dzisiaj ich dotykać.
Dzień dobry, jesteśmy pod szkołą numer 1.
pod szkołą. No i szukamy automatów, wbijamy się tam bez zaproszenia.
Jest tutaj automat jakiś w tej szkole?
Chyba nie ma sklepik tylko.
Jak już jesteśmy, to już wejdźmy. Drewniana podłoga, nie?
O tak!
Chodzimy do jakieś liceum i chłop krzyczy dmuchara dla Patryka.
Dmuchara dla Patryka!
Dobra, nie ma automatu w szkole, to idziemy zaraz do innej, ale najpierw trzeba byłoby coś zjeść. Jaki jest kolejny plan, bo ty znasz te rejony.
No to nie, no to tutaj blisko mamy Uniwersytet Ekonomiczny.
I tutaj będą od razu 14.
Prowadź kod zamówienia.
Yeah. O, super.
Czyli zapłaciliśmy 13 zł. Przed chwilą kupiliśmy płyn do dezynfekcji. <laughs> To mieliśmy za darmo.
Ej, to są automat do masażu.
Bardzo chętnie.
Proszę, zróbmy to, dlatego, że nigdy rodzice mi na to nie pozwalali.
A ja mam takiego na chacie ogólnie.
Takiego?
Tak.
Jesteśmy już na UEK-u, mojej dawnej uczelni. Zaprowadziłem tutaj towarzystwo. I tutaj powinien już być pierwszy automat, no.
Okej, znaleźliśmy automat, mamy jakieś tutaj przekąski, napoje, ale idziemy jeszcze właśnie tam zobaczyć.
Mamy dużo miejsca do zwiedzenia.
I ciepłego napoju bym się też napiła, bo...
Kawka.
Fajnie.
Ale tu mamy coś zupełnie innego, patrz.
Lody! No bierzemy.
O, ale nawala, ale na dupsa. O.
Ej, to jest dużo lepsze niż ten fotel Bartka, ale nie mów mu o tym.
Wyżej, wyżej.
Ej, mi się odechciało już jeść, ja mogę tutaj siedzieć cały dzień. O już?
O, koniec czasu.
Musimy koniecznie zajść do automatu ze zdjęciami, zrobimy sobie fotki.
Tak. Dobry pomysł bardzo.
Ej,
Ale super dzień, piątka chłopaki.
Potrójna. Tak jest.
Ej, normalnie czuję się, jakbyśmy byli na randce jakiejś.
Wiem, jakie automaty też możemy dzisiaj zrobić. Te takie, co kulki się wyciąga.
Tu jest, no to jest ten, wiesz, to jest ten typowy. A nie, to trochę inny jest. W każdym jest coś troszeczkę innego, nie? O ten jakiś brak. O, jaki bidny.
Proponuję, żebyśmy wzięli sobie coś do picia tutaj, w tym automacie, a potem poszli do tego.
Tam jest większy.
A później możemy pójść do tego największego automatu, ten, gdzie można dostać wszystko. Tylko tamtego automatu nie będziemy nadużywać, bo on jest na tyle łatwy, bo wiadomo, że ma wszystko, więc tu nie ma żadnego challenge'u.
Ale ja bym przetestował, czy one działają tak samo. Czy może mają jakieś inne tryby? Róbmy to.
No mówiliście.
O. Ej, ja bym dzisiaj zrobił test wszystkich foteli masujących w galeriach, nie tylko tej.
Ale dobre to jest.
Patrz! Darmowe Kinder Bueno.
Nie ma. Dobra, nie rób. No bo musisz najpierw coś kupić i potem w tym samym czasie złapać.
O nie, to zła.
Dobrze, dobrze, ja specjalnie zatrzymałem, żeby teraz...
No nie żartuj.
O, i teraz...
Co jest grane?
No wypadło spokojnie. To już chyba nosi takie miano troszkę patologii, więc koniec.
Czy przez to, że już stoimy obok fotobudki, robimy fotę?
Koniecznie tak.
Tak.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Hania na kolanku. Tu patrzymy.
Możemy z wystawionymi językami. Tak, i ostatnie chcę buziaki od was policzek.
Jaki?
Jaki słodziak. Wydrukuj zdjęcie.
Tak.
Tak.
O, Super.
Widzicie? Ale kozackie.
Ale piękne.
A patrzcie.
Ale ja mamy to, lecimy jeść w końcu.
Tu jest ta ciekawsza sprawa, tu się ciepły napój robi.
Chłopie, jest szansa.
Kole spadło.
O, ale... Dobra, idziemy.
To jest moje śniadanie plus lodzik.
Mój to lodzik plus kawa, tylko że ta kawa ma bardzo dziwny posmak i trochę się boję.
Pomarańczowy będzie.
A co to się, jak to działa?
Dinozaur. Z jajka się wykluje.
Ale wali, strasznie śmierdzi.
Proszę panią, wcięło mi tylko.
Ma wszystkie kulki. Ale super ludzi.
Ale fajny.
Fajne, bardzo fajne.
O, wiecie co, możemy jeszcze tam pójść, bo mogą być, bo tam, bo to jest bardzo nowoczesny budynek, ten jeden tutaj.
Czyli mamy to co zwykle.
Piję wodę, a co? Piję wodę przecież.
Stwierdziliśmy, że można zamówić w 100%.
W jednym z najczęściej obsługiwanych, korzystanych automatów w fast foodzie.
Decydujemy się na ten ruch dlatego, że jest bardzo późno, jeszcze nic nie jedliśmy. A uważam, że to jest najbliższe skorzystanie z automatu.
Ej, serio, to się nazywa automat. Tak jest napisane na internecie. Według mnie super. Czas na dezynfekcję.
Oj, oj, ale to widzisz, to też się polało. O nie! Co jest grane?
Przeterminowany. Wypadło z automatu.
Stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie autobusem dwa przystanki.
I kupimy bilet w automacie.
No, jest automat. A tu można tylko monetami.
Masz.
Aha.
Nie mam przy sobie. O nie.
Ty masz?
Nie.
Ja też. To przypał.
O, ja wiem, że już weźmiesz to.
Tak, to bierzemy. Chlebki takie suche. Na pewno weźmiemy jakiegoś croissanta.
Nie paragon. Wciśnij przycisk. Słodzisz? Nie. Jakie piękne. Fajne rzeczy, co?
Niestety chcieliśmy bardzo zapłacić w automacie, ale Wika zapomniała pieniędzy z auta, które specjalnie wzięła.
Tak, a myśleliśmy, że można płacić kartą. No i teraz lecimy do kolejnej miejscówki. Myślę, że pójdźmy gdzieś, gdzie będzie ciekawie.
zjemy coś Już. Mi się chce <laughs> śmiać, bo tu idzie operator.
Dobra, dawaj tą kamerę.
Bez jedzenia, bez śniadania nabiliśmy już 84,70.
Tak.
Mam pytanko, bo szukamy takiego, jest taka lodówka fitboxy, że tam się je taki automat.
Nie no, ja myślę, że to jest zero szans, serio. To są chłopie biura. Ej, jest!
Jest?
Jest.
Ej, ale to chyba jest, nie jest chyba publiczne, to jest...
Dobra, jest jedna rzecz.
Można kupować, czy...
Jedna rzecz.
Co? Jeszcze nie.
A czemu? A możemy zrobić, żeby ten, bo to ważne jest dla nas. O! O, lecimy tu!
Troszkę nam się pospało po jedzonku w autku, ale dojechaliśmy na miejsce, czyli
do miejsca, gdzie jest bardzo dużo automatów z grami. Wróć, wróć, do góry, do góry. Nie, tak blisko było.
Wow, czyli to jest taka testowa po prostu pewnie, nie? O to chodzi?
Nie, tam są testowe nasze.
A czyli normalnie działa?
Tak, tu normalnie możecie spróbować.
Świetnie i mamy jeszcze większy wybór do tego. Dziękujemy.
O, dziękujemy.
Ale super.
Nie, ja myślę, że tą i...
Tajską?
No.
Dobra. Jasne.
My jesteśmy w ogóle w jakimś starym biurze.
A pan nas tutaj zamknął, zostawił nas, bawcie się.
To akurat jeszcze jest...
Mamy tak, szpinak z fetą, mamy zupę tajską, mamy tego kurczaka, mamy...
Dyniową wzięłaś?
Nie, właśnie dyniowej nie mam.
To ostatnie, nie bier też wszystkiego tutaj.
No i co?
No i patrz.
Tutaj. I damy świeżemu, bo oni jedyne co dzisiaj jedli to batony. <laughs> Ostry ryż po tajsku, myślę, że im się spodoba. To będzie dla nich taka niespodzianka, jak wrócimy do domu.
O!
Jezus.
Możesz sobie wziąć po prostu.
Dobra. No i zamykamy. I mamy co jeść na obiad. Yeah!
Nie ma gdzieś schowanej jeszcze tej carbonary, żeby kupić? Tylko musi być automat, nie? Bo inaczej nie możemy kupić.
Tak, musi to być automat.
Nie, nie wejdziecie nigdzie, bo to są już są urządzenia zakładane w korporacjach.
O, ale zróbmy taki challenge. Gdzie są takie urządzenia? Spróbujmy tam wejść.
Uda się,
Chłopie, uda się. To jest mocne wejść do korpo.
I tam będzie karbon... I idziemy, szukamy carbonary dzisiaj.
No tak.
Oficjalnie to jest jeden z moich ulubionych odcinków.
Automatyczny dzień.
Idziemy.
Dobra, jestem na... Patrz, wychodzę na... Jestem pierwszy, patrz.
O, ale skręciłem!
Patrz, Ole mechanika tej gry.
Jestem ostatni. Nie podoba mi się w ogóle ta gra.
Wygrałem.
Słuchaj, myślę, że git, nie będziemy już ten...
Tak.
No, spoko, mamy tyle lokacji, że git. Okej, dobra, dzięki wielkie, na razie.
No i się udało, kozacko. Ale w ogóle bardzo mili panowie, bardzo nam pomogli, więc mamy co jeść i to nie tylko my, bo tak naprawdę mamy teraz jedzenie dla każdego z domowników.
Dla wszystkich w domu, no.
Nie, no dobra, to co? Jedziemy na kolejne automaty, a tam po prostu pojedziemy po drodze.
Tak. Tak, tak. Wracamy do domu i dzielimy się jedzeniem z innymi. Bo właśnie możecie zobaczyć, co u nich, bo pojechali na fajne automaty, fajne gierki.
Super.
Tak jest.
Jesteśmy pod największym automatem, jaki umieliśmy znaleźć, który ma najwięcej rzeczy. Dobra, lecimy z tym, bo to mnie jara.
Mleko bez laktozy będzie?
Dobra.
Ej, a jajka jak? One nie wypadną?
Ej, promocja.
Ło, dużo promocji.
Uuu, tak jest! Tak jest! 25 milionów!
Próbuję dobić 2 miliony, jak na razie mój rekord to prawie 1 700 000.
Nie chcesz Wikę?
O, pachnie, pachnie fajnie. Dużo lepiej niż w tamtym automacie.
Ale
Ogólnie jesteśmy w galerii i tutaj są takie różne automaty z kauczukami. Także bierzemy coś, myślę. O, to jest zarąbiste.
Oskamowało się.
O nie!
Najgorszą, jaką mogłem kupić.
No, najgorsze jest.
Ej, taka sama, jaką ma ten, tylko większa.
dosłownie Taka sama, jaką ma Bartek.
Dobra, jeszcze raz.
Nie.
O, lodzik.
To jest lodzik, twoim zdaniem to jest syrenka, Patryk.
Aha. O, ale gówno, to nie jest w ogóle kauczuk. O, koniec kauczuków, kupiłem za dużo.
Proszę, możesz sobie wziąć jednego, bo ja kupiłam dużo.
A, to ukraińska jeszcze, stary.
Słuchajcie, pinball to jest taka zawalista gra, trzeba ją docenić, więc robimy zawody w ilości punktów.
Dobra, ja już będę miała, tak myślę, z 800. 800 tysięcy.
O! Czyli 891 tysięcy. Teraz ja.
No.
Wow.
Uuu, ale
Przemek fajnie nagrywasz.
Teraz ja testuję. Ej, ale tak...
Co ty robisz?
Jest mega dobrze. Ja lubię. O, oh yeah. Yeah, baby. O, mnie tak boli tu. Ale to jest bardzo przyjemne. O, ostatnie 40.
3, 2, 1, 0. Zadowolony?
Mhm.
Przemek jest zadowolony, a my idziemy teraz na arcade'a.
O, mamy tutaj całkiem sporo automatów. Ale super!
O, poruszyłeś tego. O, to jest fajne.
Co to jest? Co to jest?
Nie wiem.
Ej, no za szybko.
Dobra, zobaczmy. Ej, przegoniłeś mnie!
Teraz wygrywasz mi misia.
To będzie ciężkie. O, ładnie, głęboko.
Puści pewnie.
Ale tikiety mamy, patrz.
Ej, super!
O, dawaj go, łap go! A!
Ej, to w ogóle nawet nie złapał.
To i to. No nie, no. Uuu, good
A, przeleciało!
50.
50, jest dobrze. 3, 4,
40.
Bartka kolej, kochani. Dobra, chyba Bartek wygra to.
Mordo, to jest...
O. Aha, ty jeszcze masz piłki, tak? I dobra, Hania, Bartek wygra z nami chyba.
Dobra.
1 600 000.
Nie, za mało rozbiegu było. Ale to będzie stypa pewnie.
O!
Powiem tak, no szybko nie jest.
O! Nie no, lekka stypa.
Szybciej, Wika, szybciej, szybciej! Patryk 290 i 208.
Jeszcze jedną grę mamy.
Ale emocje.
Yeah! No ale wyrównanie, nie? Gratuluję.
Yeah! Keep going! Wygrałem! Oh yeah! Oh yeah!
Panie, o panie!
A, one się zepsute, bo one nie wychodzą.
I chłopie, to jest nowy way.
To jest high score?
To jest ruletka. O, dobra, na co dajemy teraz?
Szansa na to jest...
Dajemy white, Wika.
Dawaj, dawaj. A, już teraz. O! O, o, o!
Masz taktykę uderzania?
Staram się tak samo po prostu.
O, dwa pod rząd.
63! Technika gry. Tak, tak, a nie tak.
A my tym
Ej, a ty pięścią nie ma...
O panie, dwa razy więcej niż ty w poprzedniej.
A to ty będziesz miała next game, Wika. O! Nie, to byś mnie pobiła jakbyś to, a tak to jesteśmy na równo.
Dawać bilety! Tak jest.
5 koła trafiła. Znowu!
Co jest?
Kartoni rozdupca maszyny. Alarm.
Podlicza ci punkty. Ej, to teraz ja. Ej, wyśmiał mnie, bo mi źle poszło.
Przegrałem.
Ty, dobre to jest. Żeby nie podkręcać.
O, ale mi wywalił.
O, ej, 30 wrzuciła Wika.
Dobra, teraz ja.
O.
Fajna jest.
20 yards.
Wow, dwa pod rząd.
Nice catch. Nice grab.
Dobrze! Ej! Dawaj, dawaj, 30 sekund jeszcze. Ej!
Nice.
Ej! Patrz, zostało tam!
Ej, jestem wyżej niż ty.
No.
Dobra, mi już oczopląs, oczopląs jest.
To jest najbardziej satysfakcjonujące.
No. Ej, trochę jest tych biletów.
Trochę tak. 690. Niech będzie ta lama dla gęgarka. To poproszę flipsy, te kukurydziane, 3 te szoki i za resztę poproszę te galaretki. Fajnie. To wszystko. Skończyliśmy się już bawić i stwierdziliśmy, że teraz idziemy do korpo, a wieczorem jeszcze mamy ugotowanych po odcinku, także spoko. Dobra, widzimy się w korpo.
O! O! O kurde!
<laughs> Ale fajnie było.
Świetnie było.
Słuchajcie, sprawa jest taka, że jesteśmy sami, bo nie chcieliśmy, bo to i tak jest mega hardkorowe. Prawdopodobnie to się i tak nie uda. Idziemy tylko my, bo to we trójkę to już byłby hardcore.
Plan jest taki, żeby wejść do korpo i spytać się, czy możemy skorzystać z lodówki.
Ale ogólnie to prawda jest taka, że to jest bardzo hardkorowe to jest.
O kurde, stary.
To jest bardzo ciężkie wejść do korporacji. Dzień dobry. Mam taką sprawę, bo właśnie, bo tu jest Moto and Grill, no tak, tutaj. Bo chodzi o to, że tam jest taka lodówka z Hitboxy.
To będzie szóste piętro i...
No i chłopie, lecimy.
Śmieszne jest to, bo jedyne co, jakby już mamy jedzenie, to już chcemy tą carbonarę.
<laughs> Tylko po to.
Elegancki korpus, stary, takie porządne.
No tak, no takie są te no.
Mamy kartę, spytamy się, czy mają carbonarę w lodówce. <laughs> Że to jest jedyne, czego chcę.
Słuchajcie, ogólnie potańczyliśmy, zmęczyliśmy się trochę i zgłodniliśmy, więc teraz zjemy sobie po prostu te przekąski, które kupiliśmy w ostatnich automatach. Zjemy, potańczymy trochę i trzeba będzie na coś pojechać po coś poważnego, nie?
Może tylko wejdę. Nie. To jest ogólnie absurdalna rzecz. Tam nikogo nie ma po prostu, to jest nieczynne. Dobra, szybka akcja i lecimy. No ale dobra.
Ale boczkiem leciałem.
Porysowałam furę chyba.
Nie udało się, nie ma już nikogo tutaj, pewnie zamknięte już jest.
Nie, bo to było w Modern Grill, czyli tam u nich. A może tu ktoś będzie, stary, dobra, czekaj. Przepraszam, mam takie pytanie, bo nie chcę wchodzić. Wy macie taką lodówkę z fitboxów, prawda? I mam pytanie, bo właśnie ja jestem od fitboxów, bo chodzi mi o to, że chcemy kupić jedną rzecz, musimy sprawdzić. Możemy wejść? Do tej, nie wiem, gdzie jest ta lodówka. Chodź wejdź. Jak jest, bo po prostu musimy jedną rzecz kupić od nich, to jest w ogóle... O, no i co? Jest, zobacz, no i jest więcej. Curry i carbonara.
O.
Czyli to i to. Tak. To git. Dobra, dziękujemy, wychodzimy, do widzenia. No to tego to się nie spodziewałem, stary, nie?
O, stary, ale jesteś szczęśliwy, że jest spaghetti.
Ale my byliśmy, stary, teraz w jakimś w ogóle korpo, gdzie nie ma dojścia.
Ej, ogólnie zawaliście było, ale niestety wujek Patryk nam zadzwonił do nas, że już musimy wracać na chatę. Podobno też mają coś dla nas, więc my teraz szybciutko się zawijamy i lecimy do Patryka i Wiki.
Oddaję, dziękujemy bardzo, udało się wszystko.
To już jest kabaret, stary.
Ale jaja. No naprawdę nie wierzę w to, że to się udało.
Ale nie wpuścili nas.
Ale zareagowali, że chyba sobie jaja robicie?
Wiesz, trafiliśmy z tym. No nie no, że w ogóle, że proszę wyjść stąd i tak dalej, nie? Mówią, że proszę wyjść, bo po ochronę będziemy dzwonić, nie? Że jeszcze z kamerą.
Ale ogólnie przy okazji, nie wiem, czy chcesz na przykład kurczaka curry albo carbonara, bo właśnie po drodze znaleźliśmy <laughs> jedno z dziwniejszych rzeczy, które zrobiłem w życiu.
No dobra, to nic, to jedziemy do domu i robimy test, wielki test jedzenia w domu.
No, tak.
Ładnie pachnie, stary.
Kurde, czy to będzie dobre?
Ty, ale wygląda też dobrze, powiem ci.
Nie jest to najlepsza carbonara, którą jadłem w życiu, ale jest dobra. I o to chyba chodzi w pudełkowym, że wiadomo, nigdy nie będzie lepsza niż ta, którą zrobisz na bieżąco, nie?
I co, dobre?
Dobra.
Wielki test jedzenia, ale pachnie całkiem fajnie, więc mi się wydaje, że będzie dobre. Ryż dobre, a mięcho. Też dobre. Zjem to ze smakiem, najlepszy posiłek dzisiejszego dnia. No to jest bardziej takie wodniste niż jak się spodziewałam, bo curry normalnie jest takie bardziej, wiecie, gęste. No dobra. Cześć! Mam coś dla was. Jak bardzo głodni jesteście?
Bardzo.
Czy macie może ochotę na przykład na zupę pomidorową? Co ty gadasz? Czy masz na przykład ochotę na tajską zupę z soczewicą?
Co jest?
Wow.
Gdzie wy to wyhaczyliście? Szukaliśmy takiego czegoś na siłowni. Okej, wbiliśmy się komuś do biura po prostu.
W różnych korpo to jest, są takie lodówki automaty.
Ja poproszę taki automat u nas na chacie.
Ja też.
I patrz ile kauczuków.
Kauczuki! My mamy fazę na kauczuki w domu genzie, obijamy wszędzie. No, i nawet Karol z nami odbija wszędzie.
Dziękujemy. A ryżek sobie zjemy później.
Robimy gender review Dinozaura!
Ej, bardzo to jest ogólnie to jest dobre jedzonko, dziękuję pięknie, Wika. Potrzeba mi było takiego normalnego jedzenia przez ten cały dzień.
Dobra, wróciliśmy i moim zdaniem to z 2 godziny trzeba, musi poleżeć. Kochani, ogólnie mamy zrobioną, nasz kochany operator Przemek Pro zrobił nam zupkę. Niestety nie możemy z nią zjeść jak normalni ludzie na dole przy stole, bo Fausti robi ugotowanych, więc robimy test tutaj. Jak ta zupka?
Dobra, serio.
Bartek,
Nie, to jest bardziej taki leczo, bym powiedziała, takiej konsystencji leczo, ale mega dobre.
Bardzo dobre.
Ej, to jest najbardziej pomidorowa pomidorowa, jaką jadłam.
Z automatów da się kupić rzeczy, które są zjadliwe, nie?
Tylko trzeba wbić do kogoś biurę.
Kocham cię. A ja cię.
I ja też
A ja ciebie bardziej.
A ja ciebie najbardziej.
Nie, wujek cię kocham.
Dobrze, słuchajcie, dziękujemy wam pięknie. Wszystko było przepyszne, jakoś udało nam się przetrwać ten dzień. Na pewno z dużą pomocą teraz tych posiłków od was.
Atrakcje były przed.
Ale pamiętajcie jednak, żeby jeść zbalansowane jedzonko, bo to jest wtedy zawsze najlepiej.
Dziękujemy wam pięknie.
Dziękujemy. Do zobaczenia jutro o godzinie 17 lub 17 po. Pa!